To jest podcast PLGBC. Rozmowy o zrównoważonym budownictwie.
Dzień dobry, miło mi powitać Cię w kolejnym odcinku podcastu PLGBC. Dzisiaj przed nami kolejna rozmowa o kobietach w branży budownictwa. Ten cykl rozmów realizowany jest w ramach projektu TOP CLever, dofinansowanego przez Unię Europejską w ramach programu LIFE. Więcej o projekcie możecie znaleźć na stronie plgbc.org.pl. Cześć, dzień dobry. Nazywam się Alicja Heller i witam Was w kolejnym odcinku podcastu PLGBC Kobiety w budownictwie. Dzisiaj zaczynamy rozmowę, która mam nadzieję otworzy nam oczy, jak fascynująca, odpowiedzialna i jednocześnie niedoceniana jest praca inżyniera budownictwa. I mam ogromną przyjemność porozmawiać dzisiaj z Pauliną Kaczmarską, inżynierką budownictwa, która obecnie zarządza projektami jako project manager w CMT. Paulina, cieszę się, że jesteś dzisiaj z nami i bardzo dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie.
Cześć, witam wszystkich. Bardzo dziękuję za zaproszenie, również się bardzo cieszę.
I na początek chciałabym, żebyśmy cofnęły się na moment do początku Twojej kariery i takiej drogi zawodowej. Opowiedz mi proszę, jak to się zaczęło? Dlaczego wybrałaś budownictwo i co zdecydowało, że właśnie ten kierunek wybrałaś?
Jasne. Moja droga do budownictwa nie była od początku w 100% zaplanowana, ale dość wcześnie wiedziałam jedno, że chcę pracować w zawodzie, w którym efekty są namacalne. Chciałam widzieć realny rezultat swojej pracy, a nie tylko pliki na komputerze czy liczby w tabelkach. I chyba właśnie to przyciągnęło mnie do budownictwa. Bardzo podobało mi się to, że coś, co na początku jest tylko projektem na papierze, rysunkiem, dokumentacją, zaczyna fizycznie powstawać. Najpierw masz pusty plac, potem powstają fundamenty, rośnie konstrukcja, aż w końcu powstaje budynek, który zaczyna żyć. I ty jesteś częścią tego procesu, który dzieje się tu i teraz. Pojawiają się zmiany projektowe, decyzje podejmowane na bieżąco, szybkie reakcje. To środowisko jest bardzo dynamiczne i daje ogromną satysfakcję. Już na studiach zorientowałam się, że jest to branża bardzo wymagająca, ale jednocześnie niesamowicie rozwijająca. Od zawsze chciałam być blisko procesu inwestycyjnego i tego, co faktycznie dzieje się na budowie, być częścią tego, a nie tylko siedzieć za biurkiem. Dlatego budowa dość szybko stała się dla mnie naturalnym miejscem pracy. Zaraz po studiach zaczęłam pracę jako inżynier budowy i to był bardzo intensywny etap w moim życiu, który nauczył mnie pokory, nauczył mnie odpowiedzialności i co najważniejsze pracy zespołowej.
Co ciekawe, swoją przygodę zaczynałam w firmie rozbiórkowej przy naprawdę dużych robotach wyburzeniowych. Pamiętam jeden z pierwszych dni, kiedy stałam na budowie i obserwowałam pracę ciężkiego sprzętu, ogromne maszyny, precyzyjnie zaplanowane etapy rozbiórki i pełna koncentracja zespołu. Tam bardzo szybko zrozumiałam, że każda decyzja, nawet ta z pozoru drobna, ma realny wpływ na bezpieczeństwo ludzi i ma realny wpływ na przebieg robót. To było niezwykle fascynujące, ale też bardzo uczące. Chłonęłam wszystko, co działo się na budowie, od planowania kolejnych etapów, przez koordynację prac, aż po rozmowy z operatorami, z brygadzistami. To doświadczenie nauczyło mnie ogromnego szacunku do procesu budowlanego i do ludzi pracujących na budowie. Wtedy też zobaczyłam, że budownictwo to nie tylko projekty, to nie tylko dokumentacja, ale przede wszystkim dobrze zorganizowany proces i współpraca wielu osób, które muszą sobie ufać. Kolejnym krokiem w mojej karierze, w moim zdobywaniu doświadczenia było trafienie do firmy specjalizującej się w zarządzaniu inwestycjami, w kierowaniu budowami. I w tej firmie pracuję do dziś, już od ponad 8 lat. I to miejsce pozwoliło mi spojrzeć na inwestycje z dużo szerszej perspektywy, od roli inwestora zastępczego, inżyniera kontraktu, po pracę zespołów inspektorskich. Zaczynałam od najniższego szczebla, pracowałam jako inżynier na dużych projektach, później poprowadziłam swoje pierwsze inwestycje jako kierownik projektu. Dziś pracuję w dziale sprzedaży i zarządzam procesem ofertowym. I myślę, że przejście przez te wszystkie szczeble techniczne i lata spędzone na budowie dały mi ogromny spokój i pewność w pracy, bo kiedy zajmuję się procesem ofertowym, widzę za tym nie tylko liczbę i zapisy w dokumentach, ale realną pracę ludzi na budowie i konsekwencje każdej decyzji. Dzięki temu jest mi łatwiej podejmować świadome wybory, prowadzić rozmowy z klientami tak, że to, co ustalimy przy stole, naprawdę miało sens później i miało odzwierciedlenie już w praktyce.
Ciekawie bardzo słucha się właśnie takich waszych historii, bo one pokazują, że właśnie każdy idzie swoją unikalną ścieżką i każda kobieta, która wchodzi do branży budownictwa, ma własne motywacje do tego zawodu i że nie zawsze to musi być plan na życie od dziecka i właśnie czasem nas kieruje ciekawość, czasem właśnie przypadek, a czasem takie wewnętrzne poczucie, o czym powiedziałaś, że chcesz widzieć realne efekty swojej pracy i chcesz robić coś konkretnego i myślę, że wiele kobiet może się odnaleźć w tym, z czym się z nami podzieliłaś. Chciałabym teraz skupić się na roli i zadaniach inżyniera budownictwa, inżynierek budownictwa, bo mam wrażenie, że wiele osób spoza branży budownictwa nie wie, z czym to się wiąże i ten zawód jest taką trochę tajemnicą. Widzimy budynek, widzimy ten efekt końcowy, ale też myślę sobie, że nie widać tego, co dzieje się po drodze, o czym też trochę powiedziałaś, o tych rozmowach, o tych połączeniach, o tej współpracy i chciałabym, żebyś opowiedziała nam o tym, jak ty to widzisz, jakie zadania i jakie odpowiedzialności są i spoczywają na inżynierkach, inżynierach budownictwa, z czym mierzą się na co dzień.
Z mojego doświadczenia wynika, że rola inżyniera, inżynierek budownictwa jest zdecydowanie szersza niż wielu osobom wydaje się na początku. I oczywiście jest ta część stricte techniczna, taka jak analiza dokumentacji projektowej, sprawdzanie rozwiązań, czy kontrola jakości robót, czy sprawdzenie zgodności wykonania tych prac, czy są zgodne z projektem, ale bardzo szybko okazuje się, że to tylko część codziennej pracy inżyniera, ponieważ na budowie inżynier jest troszkę w centrum wydarzeń. To osoba, która łączy wiele tematów naraz, współpracuje z wykonawcami, z projektantami, z inspektorami, z inwestorem, jest tak naprawdę na pierwszej linii. Kiedy pojawiają się problemy, trzeba reagować tu i teraz. I często wygląda to tak, że na przykład rano zaczynasz pracę od sprawdzenia robót na budowie. Chwilę później ktoś zgłasza, że coś się nie zgadza z projektem albo że dana technologia w praktyce nie działa tak, jak zakładano. I wtedy trzeba szybko znaleźć rozwiązanie, podjąć decyzję i ustalić kolejne kroki, bo każda zwłoka wpływa realnie na harmonogram prac. Inżynier pilnuje też terminów, koordynuje pracę różnych branż, czyli branżę budowlaną, elektryczną, sanitarną, które bardzo często nachodzą na siebie. Do tego dochodzi też godzenie różnych interesów, ponieważ wykonawca chce pracować jak najszybciej. Projektant broni swojej koncepcji, a inwestor patrzy na koszty i patrzy na terminy. Inżynier jest dokładnie pośrodku tych wszystkich oczekiwań. Z czasem zakres odpowiedzialności inżyniera się zwiększa, dochodzą kwestie kosztów, terminów, bezpieczeństwa na budowie, planowania kolejnych etapów robót. On musi przewidywać ryzyka, myśleć kilka kroków do przodu i dbać o to, żeby cały proces przebiegł możliwie sprawnie. Dlatego rola inżyniera, inżynierek budownictwa wymaga nie tylko wiedzy technicznej, ale też bardzo dobrej organizacji, komunikacji i umiejętności pracy z ludźmi. I moim zdaniem właśnie to sprawia, że ta praca jest tak wymagająca, ale jednocześnie daje ogromną satysfakcję.
ponieważ realnie widzisz efekty swojej pracy każdego dnia.
Dzięki, że się tym z nami dzielisz i właśnie opowiadasz o tym, że to jest taka multidyscyplinarność, odpowiedzialność, bo też myślę, że nie wiem, jak ty na to patrzysz, ale coraz więcej kobiet właśnie wybiera ten zawód i wchodzi do branży budownictwa, bo przecież wiele zawodów teraz i wiele stanowisk kierowniczych, specjalistycznych, inżynierskich nie wymaga od nas pracy fizycznej i siły fizycznej. I to jest bardzo dobry znak i też to wspiera to, że kobiety decydują się na branżę budownictwa. Powiedz mi, czy was na studiach, czy kobiet na studiach, jak studiowałaś, było dużo?
To już było jakiś czas temu, bo ja studiowałam w 2012 roku. Myślę, że tak, to była dosyć duża część, 40%, bym powiedziała, że było nas 40%. Ja myślę, że z roku na rok to się zwiększa.
Super.
Zresztą widać to też na budowach, że tych kobiet naprawdę jest więcej.
W różnych działaniach, prawda? Na różnych stanowiskach i w różnych pracach. Super, ale chciałabym też zapytać Cię, odejść trochę od samej techniki i takich technicznych rzeczy, przejść do takich kluczowych kompetencji w budownictwie, które mam wrażenie jest tutaj wciąż dużo do powiedzenia. Jak myślisz i jak Ty na to patrzysz, poza takimi stricte technicznymi kompetencjami, jakie uważasz za kluczowe w pracy czy inżynierki budownictwa, czy też project managerki? Co Tobie najbardziej się przydało? Jakie kompetencje?
Z perspektywy czasu mogę powiedzieć jedno, że kompetencje miękkie są absolutnie kluczowe i bardzo często to one decydują o tym, kto odnajduje się w tej branży, a kto nie. Ponieważ wiedza techniczna to oczywiście fundament i bez niej nie da się pracować w budownictwie. Ciężko się dostać bez tego, ale bardzo szybko okazuje się, że sama wiedza techniczna to za mało. O powodzeniu projektu w ogromnym stopniu decyduje praca z ludźmi. Oczywiście ludzi na budowie jest naprawdę wiele i dla mnie takim numerem jeden jest zdecydowanie komunikacja. I mam tu na myśli nie tylko mówienie, ale przede wszystkim słuchanie i jasne stawianie oczekiwań, ponieważ na budowie bardzo często trzeba tłumaczyć skomplikowane kwestie techniczne osobom nietechnicznym, czyli inwestorom, klientom, przedstawicielom innych działów. I jeśli nie zrobisz tego w prosty, zrozumiały sposób, to naprawdę najlepsze rozwiązanie techniczne może się po prostu rozsypać. Pamiętam sytuację z jednego projektu, z jednej budowy, gdzie Że projekt był dopracowany technicznie, ale zabrakło jasnej komunikacji pomiędzy wykonawcą a inwestorem. I ustalenia były robione jak zwykle na szybko, bez potwierdzeń, bo na szybko i każdy rozumiał je troszkę inaczej i w efekcie końcowym były opóźnienia, nerwowe telefony, poprawki, koszty z tym związane, a wystarczyło na początku wszystko omówić, rozpisać, potwierdzić te rozwiązania i uniknęlibyśmy wszystkich problemów. Dlatego komunikacja jest tak kluczowa. W moim przypadku bardzo przydała się też asertywność. Asertywność i umiejętność podejmowania decyzji, ponieważ budownictwo to nie jest praca w idealnych warunkach. Często trzeba decydować szybko, pod presją czasu, mając niepełne informacje i co najważniejsze, brać pełną odpowiedzialność za konsekwencje tych decyzji. Na jednej z budów mieliśmy taką sytuację, gdzie nagle pojawił się problem z dostępnością kluczowego materiału. Harmonogram zaczął się sypać. Ekipy stały i czekały, a każda godzina postoju generuje ogromne koszty. Wszyscy oczywiście patrzyli na siebie, zastanawiali się, co dalej. Trzeba było szybko decydować, czy zmieniamy rozwiązanie, czy szukamy alternatywnego dostawcy, czy przesuwamy fronty robót. To nie był moment na długie analizy, na odnalezienie idealnego scenariusza, tylko na szybką decyzję i szybkie działanie. I z tym bardzo często wiąże się odporność na stres, ponieważ budowa to środowisko dynamiczne, a czasem wręcz chaotyczne. Terminy, zmieniająca się pogoda, ludzie, dostawy, wszystko może się zmienić z dnia na dzień. Czasem przyjeżdżasz rano na plac budowy, patrzysz na harmonogram i myślisz sobie, dziś wszystko idzie zgodnie z moim planem, a po południu okazuje się, że dostawa materiałów się opóźnia. Ekipa z jednej z branży nie może wejść na front robót. Pogoda zaczyna płatać figle, a inwestor ma jeszcze dodatkowe uwagi i nagle cały ten plan, który jeszcze chwilę temu wydawał się idealny, trzeba przerobić na nowo. Pamiętam sytuację, kiedy jeden z wykonawców utknął w korkach z dostawą betonu. Inna ekipa czekała na fundamenty. Każda godzina postoju to są koszty. Napięcie na budowie rosło. W takich momentach łatwo stracić głowę, łatwo zacząć panikować, a to tylko pogarsza sytuację. Więc kluczowe jest wtedy zachowanie spokoju, spokojna ocena sytuacji, szybkie decyzje i koordynacja kolejnych kroków. Jeśli ktoś tego nie potrafi, Bardzo szybko się wypala i niestety przestaje być skuteczny. A na budowie stres nie jest czymś wyjątkowym, on jest codziennością i tylko ci, którzy potrafią go kontrolować, zachować zimną głowę, przewidywać kolejne ruchy, naprawdę potrafią zarządzać projektem skutecznie. I paradoksalnie to właśnie w takich trudnych momentach widać, kto naprawdę rozwija swoje umiejętności i uczy się. Kolejną kluczową taką kompetencją według mnie, dosyć istotną dla mnie, to jest dobra organizacja pracy i zarządzanie priorytetami, bo projekt to jest dziesiątki tematów dziejących się równolegle. Prowadzimy narady, jest ciągle zmieniająca się dokumentacja, podwykonawcy, budżet, harmonogram i bez struktury, bez dobrego planu łatwo się w tym wszystkim pogubić. Sama szybko nauczyłam się, że lista, taka checklista, lista priorytetów i plan dnia potrafią uratować naprawdę trudne momenty na budowie i te kompetencje były i są dalej dla mnie kluczowe na każdym etapie pracy, zarówno jako inżyniera budowy czy kierownika projektu, jak i dziś, kiedy pracuję przy procesie ofertowym, bo niezależnie od roli, jaką pełnimy, nadal zarządzamy procesami, nadal zarządzamy ludźmi i nadal bierzemy odpowiedzialność za efekt końcowy naszej pracy. I to jest coś, co w tej branży tak naprawdę moim zdaniem nigdy się nie zmienia.
Fajnie, że powiedziałaś to, że właśnie budownictwo to praca z ludźmi, to jest praca całego zespołu, że plac budowy to taki trochę żywy organizm i nawet jak sobie zaplanujesz coś, to nie zawsze może iść to zgodnie z twoim planem i że to wszystko jest właśnie taką siecią naczyń połączonych i że ważna jest komunikacja, tak jak usłyszałam, empatia, stawianie granic, asertywność i też myślę, że branie tej odpowiedzialności za te nasze działania, myślę, że my kobiety nie mamy akurat z tym problemu. W drugą stronę trochę jesteśmy zbyt perfekcyjne i chcemy wszystko zrobić perfekcyjnie. Powiedz mi, czy te rzeczy, o których teraz powiedziałaś, te kompetencje miękkie, uczą ich na studiach? Czy ty po ukończeniu byłaś gotowa do pracy i wiedziałaś, z czym się zetkniesz, co cię będzie czekać? Bo to robi ogromną różnicę być przygotowanym na takie sytuacje, bo wiedza techniczna faktycznie jest bardzo ważna i jest niesamowicie, jest niezbędna. Natomiast te kompetencje miękkie, czy po studiach byłaś gotowa do tego, co cię spotka na budowie?
Oczywiście, że nie, oczywiście, że nie.
Jesteśmy gotowi w jakimś procencie technicznie, czyli jesteśmy przygotowani technicznie, ale tak naprawdę to praca nas uczy, to ludzie, praca z ludźmi, pochłanianie tej wiedzy i obserwacja tego, co się dzieje w tym procesie budowlanym. Ja myślę, że z tego największą naukę czerpiemy.
I bycie na bieżąco, prawda? Bo jednak technologie cały czas się zmieniają i trzeba być cały czas na bieżąco. To myślę, że jest ważny sygnał, szczególnie dla kobiet, że nie trzeba wszystkiego wiedzieć od razu i można się uczyć, zmieniać kierunki, dojrzewać do różnych rzeczy w swoim tempie, dojrzewać zawodowo właśnie we własnym tempie. Ty dzisiaj pełnisz rolę project managera, project managerki. Zarządzasz całym procesem inwestycyjnym i jesteś taką osobą, która jest łącznikiem pomiędzy różnymi zespołami. Już o tym trochę powiedziałaś. Jak wygląda praca w takim modelu?
Rola project managera czy kierownika projektu to w dużej mierze bycie jednocześnie koordynatorem i liderem. I z jednej strony pilnujesz klasycznych elementów zarządzania projektem, czyli harmonogramu, budżetu, jakości wykonywanych prac, ale z drugiej strony jesteś łącznikiem pomiędzy bardzo różnymi zespołami, zespołami projektantów, wykonawcami, inwestorem, inspektorami, często też dostawcami czy działami wewnętrznymi. Dla mnie ta rola to trochę jak układanie domina, ponieważ każdy element jest ważny, ale jeśli jeden klocek przewróci się za wcześnie albo za późno, to potrafi wywrócić cały plan. I dokładnie tak samo wygląda koordynacja projektu. Trzeba wiedzieć, kiedy który element uruchomić, kiedy wstrzymać, żeby nie zrobić sobie problemu kilka etapów dalej. I codzienna praca w takim modelu jest bardzo dynamiczna. Jednego dnia rozwiązujesz problemy techniczne na budowie, bo na przykład coś się nie zgadza z dokumentacją. Drugiego dnia siedzisz na spotkaniu z inwestorem i tłumaczysz, dlaczego ta dana decyzja wpłynie na termin albo na budżet. Trzeciego dnia analizujesz harmonogram i koszty kilku projektów równolegle. Pamiętam sytuację z jednej z budów, gdzie projektant wprowadził zmianę techniczną, która była poprawna na papierze, ale kompletnie nie uwzględniała realiów wykonawczych i wykonawca był sfrustrowany. Inwestor naciskał na termin, a każda strona patrzyła tylko ze swojej perspektywy.
I moją rolą było połączenie tych wszystkich punktów widzenia, uspokojenie emocji, przełożenie tego na konkretne decyzje, które pozwoliły projektowi pójść dalej. Dużym wyzwaniem jest pogodzenie różnych interesów i oczekiwań, bo każda strona ma swoje priorytety. Wykonawcy zależy oczywiście na sprawnym prowadzeniu prac. Inwestor patrzy na budżet i termin. Projektant chciałby, żeby jego koncepcja została w pełni wykonana, a project manager stoi dokładnie po środku, tak samo jak i inżynier, jak wspominałam wcześniej. Dla mnie kluczowa jest komunikacja, jasna komunikacja i dobra organizacja pracy, regularne spotkania statusowe, checklisty, planowanie kolejnych kroków, przewidywanie tych ryzyk. One bardzo pomagają. Dzięki temu zespół wie, co się dzieje, czego może się spodziewać, a to buduje zaufanie i ogranicza też chaos, który jest częstym bywalcem na budowie. Ogromne znaczenie ma słuchanie. Słuchanie i dopasowywanie stylu komunikacji do rozmówcy, bo inaczej rozmawia się z inżynierem na budowie, inaczej rozmawia się z inwestorem i jeszcze inaczej rozmawia się z zarządem, więc ta kompetencja miękka bardzo ułatwia codzienną pracę i często pozwala uniknąć nieporozumień. I dziś, będąc w tym miejscu, w którym jestem, pracując w dziale sprzedaży, widzę, że dokładnie te same umiejętności są równie przydatne jak na budowie, bo zarządzanie procesem ofertowym też wymaga koordynacji wielu osób, zespołów, dotrzymywania terminów i podejmowania decyzji, które niosą za sobą konsekwencje, a doświadczenie zdobyte na budowie daje w takich sytuacjach ogromną przewagę, bo potrafisz ogarnąć to tak zwane domino na budowie i w rzeczywistości niewiele rzeczy jest w stanie cię zaskoczyć.
Czyli raz musisz być taką twardą liderką, która zarządza z góry, a czasem możesz pokazać tą swoją empatię, uważność, tą taką świadomość, docenienie, że za każdym projektem stoją ludzie. Myślę, że to jest taką naszą kobiecą, mocną stroną.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
I tak podsumowując, też chciałabym Cię teraz zaprosić do takiego może osobistego podzielenia się swoim doświadczeniem i też przekazania, co powiedziałabyś dzisiaj młodym kobietom, które chcą wejść na rynek budownictwa i zostać inżynierką budownictwa.
Przede wszystkim powiedziałabym, nie bójcie się, bo budownictwo oczywiście nadal bywa postrzegane jako męska branża i pewnie jeszcze długo tak zostanie, ale warto pamiętać, że kompetencje, zaangażowanie, profesjonalizm nie ma płci i na początku wszystko Kobietom bardzo łatwo jest poczuć się niepewnie, zwłaszcza kiedy wchodzi się na budowę, gdzie większość zespołu to mężczyźni i to jeszcze dodatkowo z wieloletnim doświadczeniem. Każda z nas przez to przechodziła, ale to, co naprawdę robi różnicę, to ciekawość, chęć uczenia się, otwartość na nowe doświadczenia. Dajcie sobie czas, bo budownictwo to branża, w której doświadczenie buduje się latami. Każdy projekt to nowa lekcja, nie tylko z zakresu aspektów technicznych, ale też pracy z ludźmi, zarządzania procesami, radzenia sobie w trudnych, często stresujących sytuacjach. I nawet te najbardziej wymagające momenty uczą nas czegoś. Nie bójcie się też pytać, nie bójcie się szukać wsparcia. Na budowie nikt, naprawdę nikt nie oczekuje, że na początku będziecie wiedziały wszystko. Dużo ważniejsze jest to, żeby pytać, żeby być ciekawym, obserwować, sprawdzać, jak działają różne zespoły, chłonąć to, wyciągać wnioski. To właśnie w takich rozmowach, w takich sytuacjach zdobywa się najcenniejsze doświadczenie. I chyba najważniejsze, znajdźcie swoją własną ścieżkę, bo budownictwo to nie tylko budowa, to nie tylko projekt, rysunki techniczne, to jest też project management, to jest wykonawstwo, to jest konsulting, jest też sprzedaż. Każda z tych ról daje zupełnie inne doświadczenia i ogromne możliwości rozwoju. I jeśli macie pasję, otwartość na naukę, chęć działania, to naprawdę macie przed sobą bardzo duże możliwości. Oczywiście ta branża jest i potrafi być i jest wymagająca, ale daje też ogromną satysfakcję i z całą pewnością jestem wręcz przekonana, że jest w niej bardzo dużo miejsca dla kobiet, nie tylko dla mężczyzn.
Wspaniała puenta. Bardzo Ci dziękuję, Paulina. Dziękuję za rozmowę. Dziękuję za podzielenie się swoim doświadczeniem, swoją perspektywą. Mam nadzieję, że wszystkich nas przekonałaś do tego, że w budownictwie jest miejsce na kobiecą perspektywę i na to, że w budownictwie jest miejsce na rozwój w swoim tempie, na bycie sobą i bez takiej konieczności udowadniania na każdym kroku swojej wartości. I tak jak powiedziałaś, do odważnych świat należy. Bardzo Ci dziękuję, Paulina, za tą rozmowę.
Bardzo dziękuję, było bardzo miło.
Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do kolejnego podcastu PLGBC. Do usłyszenia.
To był podcast Rozmowy o zrównoważonym budownictwie. Jeśli chcesz być na bieżąco, zajrzyj na plgbc.org.pl. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.